Walduś dostaje wezwanie do wojska. Listonosz Edzio przynosi wezwanie do wojska. Ferdek i Waldek malują pokój. W tym czasie przychodzi listonosz i ma dla Waldka wezwanie.
Do wojska idzie każdy z nas. Dziś na ciebie, koleś, czas.
Gdy sąsiedzi dowiadują się, że Waldek trafi do jednostki, zaczynają go zamęczać ćwiczeniami.
Panie Paździoch, nie matura, lecz chęć szczera zrobi z Waldka oficera. Do wojska mi synka biorą!
Ferdek organizuje także bankiet pożegnalny. Boczek wpada na pomysł, żeby Waldek mimo wszystko nie trafił do wojska. Trzeba go w tym celu okaleczyć.
Platfus! Panie Ferdku, mam pomysł!
Boczek robi Waldkowi płaskostopie, a Ferdek charakteryzuje go tak, żeby wyglądał na poważnie chorego. Przychodzi dwóch wojskowych z informacją, że to Ferdek, a nie Waldek musi się zgłosić na ćwiczenia wojskowe.
Obywatel Kiepski Ferdynand stawi się na ćwiczenia rezerwistów.
Ja? Pan nie wie.
Idzie pan z nami.
Kiepski jest przerażony, gdy wojsko zabiera go z domu.